Stay down, stay down. Door to door fighting.
We run an important mission.
Witam. Dzisiaj omawiamy zimowego Colta. Jest to Colt firmy SRC. Jest to klasyczny Colt 1911. W pudełku dostajemy replikę oraz paczkę kulek i mały klucz imbusowy do regulacji hopa. Jeżeli już jesteśmy przy kluczyku, tutaj mamy śrubkę i w ten sposób regulujemy sobie hop-up. Plus jest taki, że nie musimy zdejmować zamka, możemy to robić cały czas strzelając. Dlaczego jest to Colt zimowy? Jest to bardzo prosta, najprostsza wersja pistoletu. Większość wykonana jest z tworzywa. Nie ma ten pistolet blowbacka, więc mamy kompletnie nieruchomy zamek. Metalowy mamy kurek, który możemy napiąć. I wtedy pistolet nam strzela w trybie. Mamy single action albo double action z napięciem kurka. <clears throat> Mamy tutaj blokadę działającą. Po zablokowaniu nie strzelimy. Oczywiście tak jak w każdym kolcie, bezpiecznik chwytowy i przycisk do zwalniania magazynka. Magazynek mamy prosty, jednorzędowy, o pojemności ponad 20 kulek. Magazynek mamy w pełni metalowy. Napełniamy go bardzo prosto, odciągając sprężynę i ładując kulki szybko ładowarką. Zresztą magazynek jest nawet prawie dwurzędowy. Po naładowaniu napełniamy pistolet gazem. Standardowo, tak jak każdą replikę, mamy zawór na dole magazynka. Przytrzymujemy chwilę. Pistolet ma wiele plusów, między innymi takie, że obudowa, przez to, że jest wykonana z tworzywa, nie zamarza nam w zimie, a więc jest to pistolet, który prawdopodobnie jako jedna z niewielu gazówek, pomijając oczywiście firmę Tokyo Marui, będzie nam strzelała w zimie nawet przy mrozie. Dodatkowo przez brak blowbacku mamy bardzo oszczędny system dozowania gazu. Standardowo przy temperaturze pokojowej jedno nabicie gazem powinno nam starczyć na kilka naładowań kulkami. W zimie, kiedy przez mróz ciśnienie gazu spada, nadal powinniśmy na jednym naładowaniu wystrzelić jeden magazynek. Wkładamy magazynek do pistoletu i w tej chwili pistolet jest gotowy do strzału. Kolejną ciekawą rzeczą jest to, że Colt trzyma wymiary standardowego Colta 1911. Więc jeżeli posiadamy kabury dedykowane do Colta, I swojego metalowego Colta 1911 nie musimy na zimę pozbywać się kabury z kamizelki czy to z panelu udowego. Po prostu na zimę kupujemy taki pistolet, który dokładnie pasuje nam do kabury i będzie nam działał również w zimie. Jest to prosta replika, która w zasadzie nie zdejmujemy zamka. Konserwacja również jest prosta. Przedmuchujemy sprężonym powietrzem do komputera i co jakiś czas korzystamy z silikonu. Po prostu tam, gdzie damy radę, tam tego silikonu trochę psiukamy. Nie za dużo, potem wycieramy wyciekający nadmiar i taka replika spokojnie będzie działać nam w zimie. Waga pistoletu z kulkami i gazem. Mamy tutaj niecałe pół kilograma. Oczywiście jak każda gazówka, FPS-y zależą w dużej mierze od temperatury, w jakiej strzelamy. 336 FPS-ów. Mamy tutaj temperaturę pokojową, więc na pewno używając tego w zimie te FPS-y będą trochę mniejsze. Mamy 332 FPS-y, czyli sporo jak na pistolet gazowy, ale nadal mieścimy się w regułach CQB. Zobaczymy skupienie na większym dystansie. Nie to, że on specjalnie jakoś celowo bardzo. Jak na pistolet za stówkę z groszami.